Artur Mazur, klatka po klatce, jesteśmy w Katowicach po gali XTB KSW 89. Ze mną Artur Szpilka, który tutaj przyjechał zapewne w jednym celu, wspierać przyjaciela w jednej z głównych walk wieczoru. Jak oceniasz to, co się stało w starciu Michała Materli z Pawłem Pawlakiem? No ja widziałem, jak ty oglądałeś tę walkę, powiem tak trochę przewrotnie, jak na szpilkach.
To prawda, ja zawsze bardziej przeżywam walki Michała niż swoje. To jest zupełnie inny rodzaj emocji, to jest w ogóle coś innego, tak? Do tego, <clears throat> no co, no, brakło tak naprawdę niewiele, tak? Paweł Pawlak jest świetnym zawodnikiem, jest mistrzem, jest młodszy od niego, to on tam tak naprawdę wyprzedzał Michała, był troszeczkę szybszy od niego, celniejszy w tym wszystkim, tak? Ale nie brakło dużo tak naprawdę, brakło mi ponowienia tego i pierwszego ataku, czyli przez podwójny lewy prosty, na przykład prawy zadać jeszcze lewym, tego mi brakło, bo Michał napalał się na ten jeden cios, przede wszystkim sierpowy i to go gdzieś ograniczało. Paweł fajnie chodził na boki, więc nie zostawał tam i nie stawał tam, wychodził z tego. Michał go niby zamykał, a potem nie mógł go domknąć tam i kurczę, brakowało mi takich małych rzeczy, ale stary, świetna walka, to się wszystko oglądało na stojąco. Jeszcze raz powtarzam, Michał Materla, największe dla mnie i myślę, że dla wielu ludzi serce KSW, to jest właśnie on. Jest serce, jest głowa i to Michał jest sercem KSW i nikt mi tego nie powie. To jak się ogląda jego walki, a stary, po tylu wojnach, po tylu walkach, najlepsze było jeszcze, <laughs> to tak, taka ciekawostka, przychodzimy do szatni, jak się czujesz, a on nogi rozwalone, bo tam kopnął tego Pawła w nogę, Paweł zablokował, wiesz, kolano rozwalone, cały rozwalony. Nie no super, super, że wiesz, że się dobrze czuje, nie, to jest wariat, no mówię, to jest, wiesz, noga spuchnięta cała, jak tam noga? Nie, dobrze, dobrze, wiesz, no.
On nawet do punktu medycznego nie poszedł w swoim stylu, tylko prosto do szatni.
Tak, ja wiem, bo byłem, tak, ale punkt medyczny przyszedł do niego, o tak powiem ci, bo byłem w szatni wtedy i <clears throat> Michał jest naprawdę wielkim kotem i oprócz tego, że jest wielkim wojownikiem, jest przykładem prawdziwego sportowca z wielkim szacunkiem do zawodnika, do przeciwnika. A naprawdę przebywanie obok niego w trakcie przygotowań, gdzieś możliwość rozmawiania, zaczerpnięcia trochę wiedzy, ale nie tylko wiedzy sportowej, tylko takiej życiowej, to jest dla mnie wielki zaszczyt i mówię, ma wspaniały team, Mursika, Karola, Bagiego, ci wszyscy, co są z nim tak zżyci. Sebastian, który dba o jego formę bardziej, opowiedz, rehabilitacyjną, te wszystkie rzeczy, doktor Chycki, Marcin Gandyk, naprawdę ma wszystko. I wiesz co, powiem ci tak szczerze, że liczyłem, tak naprawdę liczyłem, że kurczę, wygra, zdobędzie ten pas jeszcze na koniec swojej kariery, ten, tak jak napisał, last chance, prawda? Tego nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Może być tak, że nie wiem, ktoś wypadnie, coś i znowu skoczy, ale Kurczę, no liczyłem na to, tylko tak naprawdę no wszyscy co oglądali nie brakło dużo, a Paweł też czuł przed nim duży respekt, bo to nie jest tak, że on wchodził w wymiany, tylko chodził na boki. Właśnie bardzo mądre było w Pawła w walce to, że nie stawał w miejscu, nie zostawał, wciągał, w sensie wchodził na boki i jak tylko Michał dochodził do tego punktu, gdzie był, mógł go na przykład uszczelić, to on od razu wychodził i to mi to, mówię, o kurczę, mówię, od razu, wiesz, ciężko, ja też oglądałem w wielkich emocjach tą walkę, więc analitycznie nie oglądałem, jak to wyglądało, ale gdzieś przypominam sobie te fragmenty, gdzie mówię, zamykaj go podwójnym lewym, bij też mieszaj na dół, no bo ten dół zostawał, on odchylał się tutaj, ale dół zostawał. No ale wiadomo, dzisiaj możemy gdybać. Cieszę się, że Michałowi nic się nie stało, cieszę się przede wszystkim z tego, że Michał pokazał, że to ile ma Michał lat?
No już pod 40 się zbliża.
Że to jest wciąż fenomenalny zawodnik, który każdemu może zrobić krzywdę po tylu wojnach, z tego co pamiętam, 30 walk stoczonych w KSW dla Federacji KSW. No mówię, serce KSW to jest Michał Materla i jak mi ktoś, no zapraszam do dyskusji, jak ktoś chce wejść w jakieś ze mną dyskusję. Uważam, że tutaj nie podlega to żadnej dyskusji. Michał Materla, serce KSW, Mamed Chalidow, ikona, ktoś, no ja mówię, jak szukamy Liska Chytruska, to właśnie on, nie?
Tylko jedna rzecz mnie tak niepokoiła, bo wydaje mi się, że to wynikało z jednego. Znaczy Michał był bardzo w tej walce nastawiony na to, co powiedziałeś, na ten jeden cios. Jakby zabrakło takiej wszechstronności i wydaje mi się, że wiem, dlaczego jej zabrakło. No po tych wszystkich wojnach mam takie wrażenie, że głowa Michała chce, a ciało już niekoniecznie może wykonać to, co on chce zrobić. Nie masz takiego wrażenia?
Wiesz co, to nie jest też tak. Przede wszystkim razem z doktorem Chyckim, Marcinem Gandykiem zrobili świetną robotę. Było widać od początku, że zobacz, w Michała walce nie było nawet przez chwilę widać, że mu gdzieś tam brakuje tlenu. Bo to,
Nie, absolutnie. On szedł do przodu, chciał upolować.
ale wiesz, to, że szedł, to jest jedno, ale on tam, wiesz, jak znasz się troszeczkę, oglądasz walki, przecież Artur, jesteś w tym od początku, to widzisz, jak to oddycha. Tam nie było chwili zmęczenia. Właśnie brakowało mi, żeby jeszcze na przykład spróbować coś odwrócić, właśnie to drugie ponowienie, bo Michał fajnie wchodził lewym prostym, też lewym prostym trafiał i brakowało mi lewy właśnie uderzenie na przykład prawy, nie cep, tylko prawy prosty albo prawy na dół i właśnie ponowienie jeszcze dwoma później, bo on tam zostawał. A jak wychodził, no to już był na środku klatki, ciężko było go dosięgnąć. Michał szedł, szedł, fajnie później też unik robił po każdym ciosie, też był ciężki do trafienia, także naprawdę to, co mówisz, no <clears throat> przychodzi taki moment, gdzie ten PESEL już się nie zmieni i kurczę, może byś bardzo chciał, ale no, natura tego już nie przeskoczy po prostu, tak?
Ale wiesz co, jest jedna rzecz, jaką przeczytałem gdzieś wśród opinii twitterowych, że po takiej walce Michał Materla On wcale nie musi zawieszać rękawic na kołku, że gdzieś z tym młodym, znaczy inaczej, młodszym o wiele od siebie Pawłem.
Posłuchajcie, ja nawet sobie nie wyobrażam, że on potrafi zawiesić, ale mamy takich samograja, słuchajcie, nie gadajcie mi tutaj, ja mówię Martin, Maciek, róbcie walkę, Pudzianowski, Michał Materla zasłużył na tą walkę, Pudzian też jest po przegranych, więc jeżeli miałaby być jakaś walka, wygrał już raz z Michałem, ja i tak uważam, że to jest 1 na 10, ale to jest moje zdanie i nie tylko. Wracając do tematu, szacun dla Pudziana za tą walkę, bo tutaj też mu nie można tego odbierać, ale jeżeli miałoby być coś piękniejszego na zakończenie kariery, to właśnie taki rewanż. Michał, jak słyszy Mariusz Pudzianowski, to jest błysk wokół, to jest mega żal, że tak się to skończyło, dlatego ja uważam, że to byłoby najrozsądniejsze zestawienie i takie ukonorowanie kariery i Mariusza, i Michała Materli, więc tylko tak, jakbym chciał, życzył sobie tego, nie tylko dlatego, że się przyjaźnimy, tylko jako kibic. Co mamy bardziej sensownego? Przecież nie damy Mariuszowi jakiegoś kotleta do obicia, albo Michałowi kogoś innego. Michał jest zawsze zawodnikiem, który kocha wyzwania i taką walką na pewno byłoby to ukoronowanie z całej kariery i dla Mariusza, i dla Michała, bo skoro Mariusz wygrał w pierwszym, to nie powinien mieć żadnych obiekcji na rewanż, prawda?
Oddaj mikrofon, bo <laughs> jesteś niesamowity.
Oddam, ale akurat bardzo, <clears throat> bardzo chciałbym tej walki i wiem, jak Michał bardzo by chciał tej walki i jeżeli, no uważam, to jest taki priorytet dla mnie, że fajnie by było to zobaczyć i dla Michała, i dla Mariusza. Mariusz, Mariusz, Mariusz!
<laughs> Jesteś jedyny, Szpila, powiem ci. Słuchaj, już zostawiając ten temat, jak ci się poza tym podobała gala? Bo moim zdaniem, szczerze, no nie porwała ta gala. Walka Damiana Janikowskiego z Tomkiem Romanowskim bardzo dobra.
Właśnie bardzo.
Wiktor Peszta, Szymon Bajor jak dla mnie i to KO Vareli, a reszta to tak.
Wiesz co, no ja wiesz co, ja nie chciałbym tam, no bo ja nie oglądałem, ja oglądałem tylko i wyłącznie walkę Romanowskiego z Damianem i oglądałem Michała, ja cały czas tam w szatni byłem, więc też nie za bardzo widziałem, co się tam działo. No i chyba tyle. Sam fakt dla mnie, te dwie, szkoda mi trochę Tomiego, bo mówię też, bardzo go polubiłem jako człowieka, wiem ile też w życiu przeszedł, rocznik 8-9, tam także to samo. No i też mega, mega, mega niefart, prawda, bo to też wiadomo, Damian w zapasach jest dużo lepszym, tam gdzieś było to rozcięcie, ta krew, wszystko, ten cios, knockdown, kurczę, niedobicie. No i ja mówię, ja kibicowałem, chociaż bardzo też znam Damiana i go lubię, ale kibicowałem Tomiemu, po prostu mamy lepszy kontakt, też wiem jak do tego podchodził, prawda, i no taki jest sport, to jest właśnie w sporcie najtrudniejsze, że Niestety z dwóch zawsze zawodników, których możesz lubić, nie lubić, ale dwóch mega przygotowanych, oczekiwania wobec samego siebie, niestety wygrywa jeden, drugi nie i to jest właśnie <laughs> zawsze najgorsze. Mówimy o sportach walki, bo to jest sport indywidualny, prawda?
Dwa wątki jeszcze. Domyślam się, że ty już też ciało szlifujesz pod powrót i jak zobaczyłem dzisiaj śniadanie tego człowieka z trenerem Kostką, to się za głowę złapałem, bo tam była tylko kawa i podobno tak przez 36 godzin, słuchajcie, to jest szok jakiś dla mnie, głodówka.
Tak, ale powiem wam, nie jest to strajk, ale powiem wam szczerze, od tego czasu, kiedy wprowadziliśmy głodówki, jest jeszcze z nami Piotruś, mój przyjaciel, a jest mój brat, Kubuś, no jest parę osób tam na grupie, jest Ziggy, Mati, także dołączyli się, ale powiem wam szczerze, odkąd wprowadziliśmy głodówki do swojego życia, naprawdę zmieniło się wiele rzeczy.
<laughs> Nie jest to strajk.
Ja mam tyle energii, ktoś, kto kiedyś się mówił, babcia mówi, zjedz, bo nie będziesz miał siły. Stary, to jest taka głupota. Ja przez ten czas, kiedy jestem na głodówce 36-godzinnej, stary, ja robię rzeczy, których zapomniałem na przykład pół roku wcześniej. Naprawdę. Ja wszystko sobie przypominam, ja mam tyle energii, <clears throat> ja jestem, no masakra. Jedyny błąd, jak zrobiliśmy, raz zagraliśmy 2 godziny w tenisa na głodówce i to już było faktycznie takie przejechane, ale godzinę było petarda, nie? Tylko że wiesz, my nie gramy w tenisa, żeby sobie podbijać, tylko jest rywalizacja zawsze z Kostką i z Piotrkiem, jest rywalizacja, potem przychodzimy do domu i śpimy, nie? Także tu nie ma... A, jeszcze chciałem wrócić do jednej rzeczy. Jak widzieliście, kto tam ogląda media społecznościowe, pan Kostyra ograł mnie w tenisa, więc skończyło się już jakiekolwiek dzień dobry, to tamto, teraz jest koniec. Teraz ja się biorę i może to będzie dziwnie wyglądać, ale naprawdę styczeń zamierzam poświęcić całkowicie w tenisa. Nie będę robił sportu walki, będę robił tylko siłę, basen i tenis. I zamierzam ograć pana Kostyrę w rewanżu, który będzie. Darka Michalczewskiego, który miał się zgłosić co do daty, ale widzę unika, czyli widział te możliwości tenisowe. Ograć Kostkę, Piotrka i zakończyć działalność tenisową przynajmniej do czasu walki, bo od lutego zaczynam przygotowania. Wstępnie mam wrócić w maju, w czerwcu, więc grubo się na to nastawiam, nie mogę się doczekać. No i co, jedziemy. Najważniejsze, że zdrowy. <laughs> Co się cieszysz?
Panie Andrzeju, podrażnił pan tutaj byka i łatwo nie będzie.
Nie, panie Andrzeju, nie będzie łatwo, nie chcę tu zapowiadać szumnych żadnych zapowiedzi, bo gra pan 30 lat w tenisa, to jest gra techniczna, no ale pan dobrze wie, jak skończył się drugi set, a pan dobrze wie, jak skończy się rewanż.
<laughs> Ostatni wątek. Interia gdzieś się ogłosiła, że ma dojść do walki. Tomka Adamka jeszcze nie ogłosiło, a jak uważasz, jak ten pojedynek się potoczy, jeśli do niego dojdzie, jeśli wszystko się potwierdzi?
A KSW ogłosiło? Znam Tomka Adamka, znam Mameda i z jednym byłem w klatce, i z jednym byłem w ringu.
I powiem Ci tak szczerze, mega się jaram tym pojedynkiem z racji dwóch rzeczy. Jedna, Tomek już nie jest tak młody, jak był. Do tego Mamed to jest wielka zagadka. Nigdy po nim nic nie wiadomo. To nie jest zawodnik szablonowy. To jest nieszablonowy zawodnik, którego na pewno, a zresztą rozmawiam z nim często, rozmawiam, Mamed, <laughs> więc się śmieję, bo on mówi, że to ja gadam, a teraz mnie upomina. Uspokój się, teraz ja mówię, dobra, siedzę i słucham, nie? Ale <clears throat> powiem Ci szczerze, im bliżej walki, tym bardziej się, jeżeli taka walka będzie, będę się jarał, bo naprawdę tylko i wyłącznie w tym pojedynku ma do stracenia Tomek, nie Mamed, i dobrze wiesz o tym, to jest walka w płaszczyźnie bokserskiej. Więc jak on sobie z tym poradzi, a do tego wyjdzie naprzeciw zawodnika, mówię o Mamedzie, który zrobi wszystko, żeby wygrać tą walkę, nie? Więc no, zapowiadam.
Czekamy na potwierdzenie i na fajerwerki w ringu, a ja tobie dziękuję.
Czekam na tę jedną chwilę, serce jak szalone bije. Ej, ale Mamed, jesteś kotem, co on do ciebie powiedział?
Leć już, leć już.
Chłop z Mazur, Artur Mazur.
<laughs> Idź już, idź już, idź już.
Ja jest kotem, nie?
Koniec tego, koniec, rozchodzimy się.